Cześć, witajcie na moim kanale Grucha XD. Dzisiaj gramy znowu sobie VR-a na PlayStation 4 Pro. I dzisiaj zagramy sobie... Co? No w rekina to nie, no. Już graliśmy w rekina. The London Heist dzisiaj zagramy. To jest mój padzik. I teraz dopiero zauważyłem, że tutaj spadają łuski. Dobra, ja dzisiaj gram na padzie. Można też grać oczywiście za pomocą PlayStation Movie, ale to myślę, że przy innych gierkach to będziemy robić. Okej, lecimy. Zaczniemy od samouczka, bo chcę wam pokazać całość. O, tutaj jest w ogóle latarka w moim tym, widzicie? Patrzcie, oświetlam. Oświetlam sobie. Dobra, dawaj, dawaj, raz zagrać, tak. Zaczynamy samouczek. Mikrofon muszę dzisiaj blisko mieć sobie. Okej. Tu mamy co? Podnieść puszkę. I muszę ją umieścić. Kurka wodna! Gdzie ona jest? Nie takie proste, jak się jeszcze ma mikrofon pod brzuchem. No, no. Jest, dobra. Otwórz szufladę. No tutaj trzeba mieć dość dużo miejsca. A ja jestem przy biurku. Nie mam tego miejsca tak, jakbym chciał. W ogóle ta kamera też chyba... Patrzcie, tak trochę sobie szczytuję. No nie chce mi się otworzyć. Co ja walłem? O, kamerę. Będzie ciężkie do nagrywania, powiem wam. Bardzo ciężkie. Muszę przesunąć trochę. Mam. Tu. No ale nie mogę tu w prawo dać bardziej? No przecież ty. Gdzie mam to dać? Walnę w coś chyba. Dobra, widzicie, to jest takie... Nie jak powinno być. Tu jest dobrze lata, zobaczcie. A tu nie mogę dać w prawo. O! Ale to denerwujące jest, powiem wam. Bardziej tak. O! Jest. Jest, udało mi się. Mam podnieść teraz broń, tylko nic nie widzę. Tam pukawa na mnie czeka. Muszę sobie... Tu jest za mało pomieszczenia na tą grę. Naładuj. No i mamy, zobaczcie. No teraz będzie dużo lepiej, już nie będzie tylko podnoszenia. Ciśnij.
No i strzelamy do celu, co? O Jezu, włóż broń do skrzynki. Dobra. Jest! Samouczek ukończyłem! Matko, jaki długi był ten samouczek. Myślałem, że będzie dłuższy. Nie, już nie chcę powtarzać. Tak, opowieść. Lecimy z opowieścią. Później strzelnica Mikiego jakaś. Kontynuuj, prolog, ptaszek, rzeźnik, napad, nacisk, ucieczka. No zaczynamy od prologu oczywiście. Tutaj jednak ten mikro strasznie przeszkadza. Mam nadzieję, że już jak najszybciej podłączę ten nowy mikrofon. Tutaj najlepiej by się sprawdził oczywiście bezprzewodowy zestaw. Więzienie we wschodnim Londynie, 6:32. Gra 18+. To jest wyjście. Jakoś dziwnie, jakąś mgłę widzę trochę.
Frank, jest problem.
Jaki problem?
Chyba ktoś nas okradł. Wcięło Serenę. Ten bydlak chciał nas wyjebać. Wydymać nas na gładko. Nie, nie, Frank. Nie wiem, gdzie ona jest. Ale spoko. Wiem, kto może wiedzieć. Tak. Czy ty to widzisz? Tak. Okej. Dobrze, Frank. <laughs> Myślałeś, że masz szansę.
No, trochę jaśniej.
Jak teraz oceniasz swoje szanse, co?
Moja ręka.
Wiesz, na moje oko są kurwa zerowe.
<laughs>
Nie sądzisz?
Brzydki jest.
Plan był prosty. Cicho wchodzimy, zwijamy Serenę i do Franka, tak? Ale nie! Ty musiałeś odjebać jakiś numer. Co ty? Magik kurwa jesteś? Wiesz co? Ja też mam dla ciebie sztuczkę, pokażę ci. Założę się, że na pewno mu się spodoba. Tak. Patrz. Tada! <laughs>
O.
Zapytam tylko ten jeden raz.
Najlepsze to patrzcie, mierzy we mnie.
Gdzie ona kurwa jest?
Ja się poruszam. The London Heist.
Staszek i Rzeźnik wczoraj 19:03. Nie, znowu muszę podnosić. Tu jest trochę... Widzicie, ja mam mało miejsca też. No nie muszę chyba podnosić. Ale z cygaro, widzicie, mogę podnieść. A nie palę. Zapalniczkę. Damy. Nosimy. Wywalamy. To też mogę wziąć?
Spotkanie zamknięte! Zamykać te drzwi!
Bo siedzę na kanapie. Nie mam nóg, ani ciała, mam tylko rękę. A to kto? Siema. Fajne jest to, że oni na ciebie spoglądają.
Tony Francuz nie żyje. Musiałem go skasować.
Podąża za mną. Dobra.
On rozmawiał z Rosjanami. Kurwa! Jebany Wiktor Kozłow i jego pieprzony ruski szmal! Mój staruszek miał rację. Zawsze powtarzał: nie licz, że zarobisz, jeśli siedzisz w pace albo trumnie. Czysta prawda.
Coś dotykam. A, drukarka czyli.
Te ruski niczego nie rozumieją. Każdy do każdego chce tylko strzelać. Zabijać się o byle gówno. Nawet przekupny glina tego nie odpuści. Skończymy w pierdlu. Wiesz, jak udupić kogoś takiego jak Kozłow? Trzeba zrobić z niego durnia. A wtedy rzuci się na ciebie mocno i z takim przytupem, że jak nie psiarnia, to dorwą go i jego ludzie. <laughs> I właśnie dlatego dzisiaj my załatwimy Kozłowa, pozbawiając go jedynego, na czym mu zależy. I jego ukochanego diamentu, Sereny. Mały niezbędnik. Komóreczka.
Ja będę musiał ją wziąć. Kilometra dała tylko.
Jest czysta. Wyrzuć po wszystkim. Słuchawka. Co byś miał wolne ręce?
Forsa.
O, forsa to dawaj.
Na fuchę, a nie na koniki. To tak, wszystkie alarmy będą wyłączone, więc musisz tylko wejść tam, wziąć diament i wymaszerować.
Daleko to masz. O, banał.
Proste.
No pewnie.
Chciałem jeszcze o czymś z tobą pogadać.
Nie, no teraz ktoś będzie dzwonił, a ja muszę tam sięgnąć może.
Chodzi o firmę.
Ja tu mam pół... Monitor ma tu teraz.
Od tej fuchy wiele zależy, zwłaszcza jeśli chodzi o ciebie. Znamy się od...
No nie jestem.
Ktoś się pisze na ruską imprezkę?
Mówiłem, żeby nikt tu nie wchodził.
Ale nie jestem żaden nikt. Mam przepustki, o które prosiłeś. Robił je człowiek Dave'a na komputerze.
Dzięki, Miki, więc rozmawiamy.
Te przepusteczki to pierwsza klasa. No tak, dobra, ale o czym?
No ty co, z policji?
Aha.
To nie twój jebany interes. A teraz przyprowadź wana.
<laughs> Dobra, Frank.
Kontynuując. Znam cię, odkąd byłeś dzieciakiem. Jesteś częścią rodziny, odkąd cię wzięliśmy. Właśnie tak cię traktuję. Jak rodzinę. Słuchaj, chciałbym teraz trochę odsapnąć. Nacieszyć się tym, co udało nam się stworzyć.
No zapaliłbym ci dać, ale...
Kopsnij ognia.
Masz, no. No bliżej podejdź, no. To już tam sięgnę.
Wiesz, lubię Mikiego, ale jest za tępy, żeby pociągnąć ten interes. Z kolei ty, chłopaku, jesteś ogarnięty i jakby było trzeba, obronisz nasze małe królestwo przed kimś takim jak na przykład Kozłow.
Dzięki.
Ale musisz zasłużyć. Wiesz, co to jest? To coś. To cały nasz biznes. Cały. Na kartkach tej małej książeczki. Jeżeli się dzisiaj spiszesz, będzie cały twój. Dobra, spieprzaj.
Już? Więzienie we wschodnim Londynie, 6:39. Ręka moja, gdzie to moja ręko się tam... Co się ten palnik?
Co się lampisz? Życie ci niemiłe, co, synek?
Nie bij.
Ty nigdzie nie idziesz.
Ej.
Za chwilę zagramy sobie w grę. A gra nazywa się Gdzie jest Serena? Heh. Myślałeś, że nam uciekniesz, co? A to dupa. I palnik. Zastanawiamy się, czy wiesz, gdzie jest.
Nie.
Spalę cię na węgiel, ty mały skurwysynu! Chuj mnie obchodzi, co Frank o tobie myśli. Nie ufam ci! A wiesz czemu? Bo tylko dwóch ludzi mogło zawinąć Serenę. Ty albo ja! Ja tego nie zrobiłem! A teraz mów gdzie! Kurwa! Frank. Upiekło ci się. Chcę z tobą gadać.
O, dawaj. No dawaj ten telefon, no.
Dobrze, jak rozumiem, mamy mały problem. Zapomnij o nim na chwilę. Opowiedz mi własnymi słowami dokładnie, co się stało w biurze Wiktora.
Loft Wiktora Koslowa. 4:45. Kurde, oni w ogóle nie śpią chyba. Chociaż ja też dzisiaj wstałem o 4. O, jest gnat. Zobaczcie. Tutaj będzie akcja, bo już to pamiętam. Sorry za to pukanie. Teraz ręki szukam. Dawaj tą broń, dawaj. O, jest. Tu jest mój diament.
Nasza piękność. Łapią i będziemy spadać.
Nie mogę złapać, bo teraz mam pistolet w ręku.
Co ty tam odstawiasz? Pamiętasz co? Bierzemy Serenę i spadamy.
Bo chciałbym, ale teraz wziąłem pistolet. O.
Strażnicy, chowaj się.
Łatwo ci powiedzieć, na krzesełku jestem. Tak, muszę was.
Byłaś z podniesionymi łapami. Ktoś tu jest. Potrzebne wsparcie.
Kurde. Dostał. Tylko jeden?
Szlak. Frank miał się zająć alarmami. Podjadę vanem.
Będziesz musiał się ich pozbyć.
Dawaj, dawaj, cwaniaku. Gdzie?
Zaraz będzie tu głośno. Ej, łap syrenę i wiej.
No, reload mam. Dobra. Wiecie, tutaj nie ma życia. Load. Tam jest. Tu jest. Kurde, no. Śmiesznie to wygląda, nie? Pewnie. No, ku... Dobra. Loadować dużo. Wyłaź.
Uważaj, mordo, idą kolejni.
No.
Nieźle strzelasz. Bierz ten diament i spieprzamy stąd.
No dzięki. Już? Jak skończymy tą misję, to widzimy się w kolejnej. Ja uciekam z diamentem i później zobaczymy, co się stanie dalej. Bo nie jest całość tej gry. Dobra. Tu się puszcza open. Dawaj ten diament. Kurczę mać. Jest, mam diament, zobaczcie. Mam. Piękny diament. Kogo nie opuszczę. No i widzimy się w kolejnym odcinku.